Dobry, szanowni państwo, tak, będę otwierał listę Konfederacji w okręgu dwudziestym piątym, w tym okręgu gdańskim, gdzie Konfederacja będzie walczyć o głosy wyborców ciężką pracą, spotkaniami z wyborcami, rozmowami i przedstawianiem także naszego programu. Zależy nam na dobrobycie i wolności gospodarczej, zależy nam na bezpieczeństwie Polaków, zależy nam na poszanowaniu tradycji, ponieważ chcemy państwa, w którym to Polak będzie gospodarzem, w którym to państwo będzie nowoczesne w formie, będzie tradycyjne w treści, w którym wizja, która też została już przez nas przedstawiona, dotycząca domu, grilla, rodziny, dwóch samochodów, będzie mogła być realizowana przez każ- każdego, kto będzie tego chciał i swoją ciężką pracą będzie w stanie do tego dotrzeć bez e, horrendalnych wyrzeczeń, wyrzeczeń. Taka jest wizja Konfederacji. Chcemy państwa, w którym Polacy będą czuć się dobrze, w którym Polacy czu- będą czuć się podmiotowo, w którym Polacy będą mogli realizować swoje marzenia, swoje interesy. Państwa także, które będzie realizować właśnie interesy na arenie międzynarodowej, w której będziemy pilnować tych polskich spraw zarówno w Unii Europejskiej, zarówno w NATO, czy w innych gremiach, w których Polska też uczestniczy, czy w relacjach bilateralnych z naszymi sąsiadami. To jest cel Konfederacji. Szanowni Państwo, w tych wyborach idziemy do Sejmu z programem Konstytucja Wolności. Konstytucja Wolności zakłada szereg zmian, między innymi zmiany podatkowe, w których upraszczamy podatki dotyczące P I T u, dotyczące C I T u, w których likwidujemy część tych podatków, które uważamy za dzisiaj szkodliwe, mało potrzebne, a jednocześnie nie wpływające mocno na budżet państwa, ale już na kieszeń Polaków owszem, tak jak podatki akcyzowe, pali-, czy podatki, opłata paliwowa, opłata mocowa, czy nawet opłata, podatek od czynności cywilnoprawnych przy zakupie mieszkań, bo to też jest rzecz, która realnie wpływa na nasze portfele. To jest też kwestia reformy edukacji poprzez bon opiekuńczo-edukacyjny, w którym to łatwiej byłoby otwierać szkoły, łatwiej byłoby dobrze wynagradzać także aktywnych nauczycieli, rozwijających się nauczycieli. To także, to także tak zwany bon zdrowotny, czyli dokładnie uwolnienie, urynkowienie składki zdrowotnej, którą dzisiaj płaci się na N F Z, do także innych ubezpieczycieli, którzy mogliby dostarczać Polakom usługi medyczne. Takie systemy działają w Niemczech, działają podobne systemy w Czechach czy w Holandii. Więc dlaczego nie mogłoby to zadziałać w Polsce? Wiemy, że wielu mówi, że tego się nie da zrobić, ale jak usłyszeliśmy ostatnio od jednej senator Platformy Obywatelskiej, jest układ między PiSem i Platformą i szybciej Platforma dogada się z PiSem niż z Konfederacją, wobec czego no, widzimy, że tylko Konfederacja jest w stanie zmienić ten system, także system ochrony zdrowia. Jest to też kwestia walki o polskie interesy w Unii Europejskiej, o walkę o polskich rolników, którzy w Unii Europejskiej dzisiaj dogniatani są Europejskim Zielonym Ładem, dogniatani są różnymi utrudnieniami proceduralnymi, w których też zakłada się choćby zalewanie części pól czy wy-, wyłączenie ich z produkcji rolnej. To jest też kwestia zalewu polskiego rynku zbożem z Ukrainy, na którą też naturalnie trzeba mieć wpływ i tę kwestię w końcu załatwić. Polacy zasługują na to, żeby jeść polską żywność od polskich rolników i o to też chcemy zadbać jako Konfederacja. I jest także bardzo istotny element dotyczący, dotyczący naszej, naszej tradycji, naszych wartości. Tak jak powiedziałem szybciej, chcemy też państwa, które jest bezpieczne, w którym możemy realizować nasze wartości, w którym możemy realizować się jako Polacy i, i rozwijać. Więc to jest kwestia także sprzeciwu wobec tej przymusowej migracji, wobec masowej migracji do Polski, bo państwo polskie będzie państwem bezpiecznym, jeśli będzie państwem, w którym Polacy mają coś do powiedzenia. I trzeba o tym pamiętać, będziemy na to zwracać uwagę, będziemy to weryfikować, ponieważ ci, którzy już rządzili, pokazali, że albo są hipokrytami, albo bezwolnie wykonują zadania z zewnątrz. Dziękuję bardzo.